Dokładnie dziś w tym dniu przypada, jak to już wspomniałem, czwarty dzień modlitwy za ubogich. I specjalny list do nas skierował wyjątkowy człowiek, który mieszka w Watykanie i ubiera się na biało. Jest nim kto?
Papież.
Papież. Wiecie, jak się obecny papież nazywa? Andrzej? Tak? Nie pamiętasz. A wie, który z dzieci siedzących w ławce? Jak się obecny papież nazywa? O, Julka się zgłasza, proszę.
Franciszek.
Zgadza się. Papież Franciszek do nas napisał list. Widzicie, są tacy ludzie, którzy jeszcze listy piszą. Bo wie, że my się tutaj spotykamy i skierował do nas słowo, no skoro on mieszka w Rzymie, a dokładnie w Watykanie, a my w Polsce, no to raczej nie zdążyłby dzisiaj tu do nas dojechać, nawet gdyby miał swój prywatny samolot, bo też ma dzisiaj spotkanie u siebie w kościele, czyli w Bazylice Świętego Piotra i Pawła. Papież Franciszek w liście do nas napisał: jeśli chcesz pomagać ubogim, a dzięki temu później dojść do nieba i tam spotkać Pana Jezusa, masz się za nich też modlić, bo często dzieci powiedzą, no jak ja mogę biednym pomagać? Jeszcze nawet ledwo trzymam nóż w ręce, żeby zrobić dobrą bułkę. Chociaż może od tego też można byłoby zacząć, co nie? Głodnemu dać bułkę, tak?
Tak.
Tak, zapytać mamy, czy można się podzielić. Ale papież kieruje szczególnie te słowa dziś do dzieci. Mówi, czasami nie trzeba mieć ani bułki, ani noża, bo wielu takich ludzi jest, która to robi codziennie. Ale wy jako najmniejsi módlcie się za nich. A wiemy, że z tą modlitwą nie zawsze jest przyjemnie, co Kuba?
No.
No. Ten dzień dzisiaj, Światowy Dzień Ubogich, ma hasło wyciągnij rękę do ubogiego. No ale ktoś powie, proszę księdza, pandemia jest. Nie wolno! Łokieć można, nie? Dawaj łokieć, tak. A papież mówi, nie łokieć, masz rękę wyciągnąć. I to wyciągnięcie ręki do, do, przepraszam, do ubogiego, to jest też modlitwa. Ciekawe, co? No, dziewczyny kiwają głową, że tak można. I papież Franciszek powiedział, drogie dzieci, ja wam powiem, jak za tych biednych, ubogich, zapomnianych się modlić. A przypomnieć ma wam w tym wasza ręka.
Dziś Kuba ma za zadanie najpierw tą rękę odrysować. Zapraszam Cię do stolika. To jest dzisiaj jego miejsce pracy. Musi z flamastrem obrysować swoją dłoń. I będzie za zadanie miał na tej dłoni, którą swoją odrysuje, pisać pewne słowa. Za chwilę usłyszymy tajemniczy, piękny głos. W sumie nie tajemniczy, ale na pewno pięknego głosu Martyny, która będzie pewne wskazówki papieża czytała. I na końcu się dowiecie, co to za modlitwa i po co ta ręka dzisiaj odrysowana przez Kubę. Kuba, pochwal się, pokaż, no słuchaj, ty jesteś artysta. Okej. Ale Kuba ma teraz jeszcze jedno zadanie, to jest jego dłoń. Teraz Kuba, odłóż kartkę proszę, masz długopis. I Martyna zacznie czytać pewne fragmenty. Ty musisz znaleźć odpowiedni palec i na tym palcu napisać choćby dwa wyrazy, które są wskazówkami papieża, jak tą rękę właśnie wyciągać dziś do biednych, jak się za nich modlić. No to słuchamy, Martyno. Pierwsza wskazówka.
Kciuk to palec, który jest najbliżej Ciebie. Zacznij więc modlić się za tych, którzy są Ci najbliżsi. Są to osoby, o których najłatwiej sobie przypominamy. Modlitwa za ukochane osoby jest naszym słodkim obowiązkiem.
Kuba pisze, czyli chyba usłyszał. Co na tym kciuku powinno się znaleźć za słowo?
Najbliżsi.
Najbliżsi. Kciuk na naszej ręce ma nam przypominać, że mamy się modlić za najbliższych. Panowie, kto jest takim dla nas najbliższym w domu?
Rodzina.
Rodzina, a dokładnie kto w tej rodzinie?
Dziadek.
Dziadek?
Mama i tato.
Mama, tata?
Rodzeństwo.
Rodzeństwo, wystarczy. Okej. To mamy pierwszy palec. Słuchamy Martyny o drugim.
Kolejnym palcem jest palec wskazujący. Pomódl się więc za tych, którzy wychowują, kształcą, leczą ludzi i dbają o ich rozwój duchowy. To wychowawcy, nauczyciele, lekarze i kapłani. Oni potrzebują przecież wsparcia i mądrości, aby wskazać innym właściwą drogę. Niech zawsze będą obecni w Twoich modlitwach.
Zobaczcie. Pojawił się drugi palec wskazujący. O, często ja go tu używam. Co napisałeś na tym palcu?
Nauczyciele.
Nauczyciele. Zobaczcie. W tym dniu modlitwy za ubogich papież mówi, nie zapominaj się modlić za nauczycieli, bo oni często ci podpowiadają, jak pomagać. Że nie zawsze to jest tylko ten nóż i ta bułka. Czasami w inny sposób możemy pomóc biednym przez różnej maści fundacje, akcje i tym podobne. Ale dzieci zapytam o na przykład waszego nauczyciela. Czy pamiętacie jakieś imię waszego nauczyciela?
Joanna Kaszczorek.
Proszę, pani Joanna. Tak?
Kacper.
Ja to, ja to samo co Kacper, tak? Jeszcze Jędrzej się zgłasza, proszę.
Piotr Burczyk.
Ksiądz Piotr Burczyk. Czyli widzicie, księża też są nauczycielami i to, co dziś na przykład się dzieje, no i jeszcze Julianka, później do dziewczyn.
Renata Domagała Harmata.
Zobaczcie, dobrze, spokojnie dziewczyny, pójdę do was następnym razem. No to mamy trzeci już palec przed nami, słuchamy.
Palec środkowy to najwyższy ze wszystkich palców. Przypomina nam o tych, którzy sprawują władzę. Pomódl się zatem za rządzących, dyrektorów i przełożonych. To ludzie, którzy kierują naszym krajem i mają na nich, na innych wpływ. Oni także potrzebują Bożego prowadzenia.
Pojawia się teraz trudny wyraz, dlatego Kuba musi tutaj ciężko pracować. Co napisałeś za słowo?
Rządzący.
Bo zobaczcie, rządzący to na przykład kto? W Polsce.
Andrzej Duda?
No to jest pan prezydent, zgadza się. To jest też pan premier, to też są nasi na przykład w mieście rządzący urzędnicy, na przykład pan burmistrz. W jakiś sposób też takim rządzącym jest ksiądz proboszcz, który też zawiaduje budynkami, ale on chociażby w ten sposób pomaga potrzebującym. Często robią piękne inicjatywy, w trakcie których pomaga się biednym. Czy znacie taką inicjatywę na przykład w Nysie, gdzie tutaj nasi urzędnicy, można powiedzieć społecznicy pomagają biednym? Znacie taką akcję dzieci, która się odbywa w Nysie i wtedy pomagamy szczególnie biednym?
Ja znam tylko, ja znam tylko, że się jedzenie rozdaje dla bezdomnych.
Jest taka akcja, teraz mi wypadło z głowy, bo jest chyba Nysa Dzieciom, tak? Jest taka piękna akcja nasza tu lokalna, Nysa Dzieciom, ale są też ogólnopolskie, takie zarządzone na przykład właśnie przez prezydenta, przez premiera, czy na przykład przez proboszcza. Taką akcją chociażby jest Fundacja Caritas, kiedy będziemy mogli zakupić małe świece na nasz stół wigilijny, a w ten sposób pomożemy biednym. W porządku, trzeci palec, no to czwarty zatem.
Następny palec zwany jest serdeczny. Zdumiewające jest, że to najsłabszy ze wszystkich palców. Palec serdeczny oznacza zaproszenie do modlitwy za ludzi najsłabszych, których dotykają liczne problemy, trudności, choroby oraz za wszystkich małżonków. Oni liczą na Twoją modlitwę w dzień i w nocy. Wiedz o tym, że Twoja pamięć o nich nigdy nie pójdzie na marne.
No to na, na tym serdecznym paluszku, kiedy kiedyś może pojawią się ma, na waszych rękach obrączki, to za kogo modlitwa?
Najsłabszy.
Zobaczcie, I zagadka, w jaki sposób się stała już teraz klarowna. Poszczególne palce przypominają nam o modlitwie za naszych najbliższych, tych, którzy nas wychowują, którzy nami rządzą, a ten najserdeczniejszy palec, ten najsłabszy, wiecie o tym? Jak ktoś chodzi do szkoły muzycznej, to wie o tym, że ten palec jest najsłabszy. To palec, który ma nam codziennie przypominać o modlitwie za biednych, za najsłabszych. Ale najsłabsi to czasami ci, którzy nie dadzą sobie rady w szkole, czasami może zapytają nas bardziej znających wzory matematyczne, czy lepiej piszących, jak się pisze dane słowo, żeby nie popełnić błędu ortograficznego. Zobaczcie, czasami tych słabych i biednych mamy obok siebie. Niekoniecznie, jeżeli są tylko głodni. Czasami po prostu potrzebują naszej pomocy. Mi się przypomina, jak mnie mój brat uczył zawiązywać sznurówki, bo jest ode mnie rok starszy. I tak mnie nauczył. Ciekawe. No i jeszcze tam była modlitwa za małżonków, to piękne, no drodzy małżonkowie tutaj obecni, pamiętajcie o tej, o tej obrączce, a zwłaszcza kiedy ja mam ślub, to zawsze proszę małżonków, by tych nowożeńców, by sobie tą obrączkę po raz pierwszy zakładając całowali. W końcu ona jest poświęcona, tak jak medalik. Proszę sobie to przypomnieć. No i ostatni palec, bo kończymy naszą dłoń opisywać.
W końcu przyszedł czas na mały palec. Jest najmniejszy ze wszystkich. Tak mały jak pokorny człowiek, który staje przed Bogiem i bliźnim. Mały palec uświadamia nam, że powinniśmy się modlić także za siebie samych. Tylko wtedy, gdy pomodlisz się najpierw za pozostałe osoby, właściwie ocenisz własne potrzeby i lepiej powierzysz Bogu siebie.
No i ten ostatni, najmniejszy przypomina nam o modlitwie za kogo?
Za siebie.
Zobaczcie, za siebie też trzeba się modlić. Pokaż, Kuba, wszystkim, jak ci to arcydzieło weszło. Tak, ręka jest opisana. Ta modlitwa, drogie dzieci, małe i duże, nazywa się modlitwą pięciu palców. Papież Franciszek na początku swojego urzędowania, pontyfikatu powiedział o tej modlitwie. I te palce mają nam codziennie przypominać. Zachęcam, żeby odnaleźć ten tekst na internecie. Może warto taką formę laurki dla siebie zrobić, żeby nie zapominać o tej modlitwie od właśnie najbliższych, przez rządzących, przez tych, którzy nas wychowują, aż w końcu pamiętać o najsłabszych i siebie samych. Super, Kuba, możesz odłożyć. Dziękuję Ci za fenomenalną współpracę, Martynie tak samo. I na koniec dzisiaj była taka osoba w Nysie i dziś ma w jakiś sposób swoje dzieci i ma ich mnóstwo, nie tylko jedno, drugie, trzecie, ale one są liczone w tysiącach. Była taka kobieta, która nie bała się tej ręki do biednych wyciągać. Nie tylko przez modlitwę, to przede wszystkim, ale konkretną pomoc. A tą wyjątkową postacią dla Nysy była i jest Maria Luiza Merkert. I Jędrzej się zgłasza, bo chyba ją zna.
Ja w drodze do nieba mam w niebo obrazek.
Bardzo ładnie. No gratulacje. Wczoraj mieliśmy jej wspomnienie, a dziś w związku, że jest niedziela, to musimy ją koniecznie trochę przypomnieć, choćby ze względu na to, że jak się dzieci odwrócicie i zobaczycie przez szklane drzwi, to Maria Luiza Merkert ten dom wybudowała. Widzicie tam? Tam jest latarnia i są dwa okna. Wiecie, jak się ten budynek nazywa? Julianko, kiedyś tu było już na kazaniu o tym budynku. To jest szkoła?
Nie.
Urząd?
Nie.
To jak się ten dom nazywa? Wie któryś z was?
Dom biednych.
<laughs> Pięknie, no, ale dokładnie, znaczy dom biednych nie, nie, muszę powiedzieć nie. Tam siostry zakonne mieszkają, bo Maria Luiza Merkert nie miała męża, a miała mnóstwo dzieci, bo wiele kobiet do dzisiaj chce ją naśladować. I to się mówi o tak zwanych duchowych córkach. Ten dom się nazywa klasztor. I one tam mieszkają. No, fajnie, co? I dziś wiele kobiet naśladuje Marię Luizę Merkert.